Są silne, inteligentne i mają niezwykły talent do ratownictwa wodnego, a zwłaszcza szukania zaginionych. Właściciele Nowofundlandów wykorzystali długi majowy weekend na szkolenie swoich czworonogów. Nad Jeziorem Sławskim trwają więc przygotowania do nadchodzącego sezonu letniego.
Pies po lewej to trzyletni Koda, po prawej półtoraroczny Patrol. Psy te pracują z Arkiem Baranowskim, który od 15 lat jest ratownikiem wodnym. Z takim wsparciem pracuje mu się dużo pewniej.
Załóżmy rowerek wywrócony na wodzie, gdzie wypadają cztery osoby i cztery osoby potrzebują pomocy. W tym momencie, wchodząc z psem, jest duża szansa, że czterem udzielę pomocy.
Właściciele Nowofundlandów ćwiczą z nimi przynajmniej raz w tygodniu. Szkolenia odbywają się dzięki pomocy Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego.
Ratownictwo wodne to jest szerokie spektrum użycia sprzętu i pływającego, motorowodnego. I no, przy takim wyszkoleniu psów, jakie teraz posiadamy, są to psy, które będą na pewno wspomagały naszą pracę. Nie ma możliwości, żeby pies sam poszedł do akcji, on zawsze współpracuje z ratownikiem.
Nowofundlandy są silne, wytrzymałe i chętnie się uczą. Są stworzone do pracy w wodzie, ale mają też predyspozycję do pracy terapeutycznej z dziećmi, czyli dogoterapii.
Dzieci mogą się do niego poprzytulać, jeżeli są chore rączki, mają przykurcze, karmią psa, starają się coś robić, wykonywać proste ćwiczenia, które z rehabilitantami przeważnie nie wychodzą. Dla psa robi się wszystko.
Stowarzyszenie Terra Nova, organizator szkolenia, jest też autorem programu Aby pies był twoim przyjacielem.
Chodzimy po szkołach, przedszkolach, domach dziecka, opowiadamy dzieciom, jak bezpiecznie zachowywać się wobec psów, jak unikać zagrożeń. Pokazujemy im, jakie pieski mają zęby, jak mocno potrafią tymi zębami złapać.
Stowarzyszenie Terra Nova przy współpracy Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego uczestniczy też w programach poświęconych bezpieczeństwu nad wodą w okresie letnim.